Mamy do obliczenia takie działanie. Żeby je wykonać, musimy na początek poznać, ile jest równa liczba x. Liczbę x mamy zapisaną pod spodem. To nie jest trudne, bo zobacz, jeżeli spierwiastkujesz liczbę, która jest podniesiona do trzeciej potęgi, a pierwiastkujesz pierwiastkiem trzeciego stopnia, to ten pierwiastek zjada tą potęgę. Nie? Ta potęga tak jakby po prostu znika i zostaje minus 2. Natomiast pierwiastek sześcienny z liczby 125 to jest 5, bo 5 do potęgi trzeciej to 125. Czyli tutaj już możemy sobie zapisać wynik równy minus 2 piąte. Następnie przepiszę znak minus z działania, o stąd, i w drugiej części musimy zapisać, jak wygląda liczba 1 przez x, czyli odwrotność tego, co otrzymaliśmy o tutaj. To jest 5 przez minus 2. 5 przez minus 2, czyli mogę sobie na pewno wyrzucić ten znak minus przed i zapisać to jako minus 5 drugich. No i super. I teraz mamy tak, minus 2 piąte, dalej minus z minusem to plus, 5 drugich to się równa minus i uwaga, tutaj potrzebny jest wspólny mianownik. Wspólnym mianownikiem jest dziesiątka. To oznacza, że tu muszę pomnożyć przez 2, tutaj przez 2, tu przez 5, tu przez 5. To nawet ja sobie zapiszę ten wspólny mianownik o, na takiej dłuższej kresce ułamkowej. No i teraz wracam, żeby się nie pomylić, to tego minusika wrzucę sobie do licznika. I zobacz, mam minus 4, dodać 25. I to się równa, wynik już będzie na pewno plusowy, czyli będzie 21 dziesiątych. 21 dziesiątych możemy jeszcze zamienić na dwie całe i 1 dziesiątą. Proszę bardzo, zrobione.